Cześć, ja nazywam się Jacek.
A ja Monika.
Witamy Was serdecznie w Ekstraprojekt T V. Dzisiaj przedstawimy Wam bardzo wakacyjny projekt, mianowicie E P sto pięćdziesiąt pięć, ale więcej już o tym opowie Wam Monika.
Pod tą nazwą kryje się nowoczesna bryła parterowego domu z nadającemu jej ciekawego wyglądu podcieniami. Na stu dwudziestu sześciu metrach kwadratowych ulokowaliśmy trzy bardzo ustawne pokoje sypialniane, dwie łazienki, kuchnię w kształcie litery U oraz wyjątkowy salon z jadalnią.
Jest to faktycznie bardzo fajnie zaprojektowane, a powiedz mi, Monika, dlaczego on jest taki wyjątkowy?
Dlaczego wyjątkowy? Ponieważ nad salonem i jadalnią znajduje się wysoki sufit z widoczną drewnianą konstrukcją dachu. Dzięki temu, wypoczywając w salonie, mamy wokół siebie mnóstwo przestrzeni. Okna z salonu i jadalni od strony wschodniej i południowej wychodzą na obszerny taras, który okala dom z dwóch stron.
Faktycznie bardzo duży taras, do tego te okna i razem z salonem tworzą nam tu ogromną przestrzeń. A powiedz nam, Monika, jak to wygląda z zewnątrz?
Bryła budynku jest prosta. Rzut na planie prostokąta pozwala na maksymalne wykorzystanie przestrzeni bez długich, krętych korytarzy. Dach dwuspadowy o kącie trzydziestu stopni skierowany całkowicie jedną połacią w stronę południową, tak jak mamy to przedstawione na zagospodarowaniu, można wykorzystać jako przestrzeń pod instalację fotowoltaiczną i stworzyć dom przyjazny środowisku.
Tak więc, moi drodzy, jeśli chcecie jeszcze w tym roku zaprojektować swój wymarzony dom, dzwońcie do nas lub piszcie na Instagramie, Messengerze lub WhatsAppie. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku.